Heidi Klum zaliczyła nagą wpadkę w programie „Mam Talent”. Co za skandal! Heidi Klum, 48 litrów. Nie ma problemu z eksponowaniem swoich wdzięków. Ostatnio, w programie „Mam Talent” pokazała jednak za dużo, przez co wywołała niemały skandal. Niemiecka modelka już dawno przestała chodzić po wybiegach, jednak chętnie angażuje się w inne medialne projekty. Heidi Klum stworzyła własne show Germany Next Top Model, prowadziła także Project Runway. Jest także jurorem w programie „Mam Talent”, do którego rok temu wróciła po dwuletniej przerwie. Podczas niedawnych nagrań zdarzyło się coś, o czym rozpisują się teraz wszystkie media i to w kontekście skandalu. Heidi Klum pokazała pupę. Siedząca na fotelu Heidi Klum, chcąc zapozować do zdjęcia ze swoją koleżanką Sofią Vergarą oraz kolegą, nachyliła się, pokazując jednocześnie całkowicie nagą pupę. Jej kusa sukienka nie zdołała bowiem zakryć pośladków, co zarejestrowały kamery. Kiedy nagranie trafiło na TikToka, Heidi Klum wcale nie poprosiła o usunięcie go. Przeciwnie, wstawiła je do siebie jako post na Instagramie. Czyżby chciała, aby wszyscy podziwiali jej nagie pośladki? W opisie zażartowała jedynie, że to przestroga dla niej samej, by nie pochylać się, gdy ma się na sobie krótką spódniczkę. Heidi Klum znana jest z dystansu do siebie. Kiedyś, gdy rozpruła jej się sukienka, dumnie zapozowała do filmiku z wielką dziurą na pupie, a później także umieściła go w sieci. Królowa wpadek? Heidi Klum pochwaliła się wpadką, gwiazdka, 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 zobacz więcej materiałów z życia gwiazd.